Cześć, tu trener Rafał.
Cześć, tu trener Krzysztof.
Słuchajcie, zaprezentuję Wam parę ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie to są podskoki przez szarfę. Niekoniecznie musicie mieć szarfę w domu, mogą być koszulki bądź skarpetki. Ustawcie sobie je po kwadracie, stajemy w środku i pierwsze ćwiczenie to jest taki przeskok na prawą nogę, utrzymujemy. Hop, lewa. Hop, prawa. Lewa. Prawa. Stop. Drugie ćwiczenie to są przeskoki w przód i w tył. Bardzo proste ćwiczenie. Trzecie ćwiczenie to jest obunóż. Przeskakujemy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Przód, środek, bok, środek, tył, środek, lewa strona, środek. I jeszcze dwa ćwiczenia. Następne. Prawa noga, hop, hop. Oraz lewa noga. Oj! Słuchajcie, wykonujemy te ćwiczenia w 4 seriach po 30 sekund. Trzymajcie się, dzięki.